Stany Zjednoczone, pan JD. Vance, który był tutaj w zeszłym roku jako senator i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wrócił do Monachium. Bardzo czekamy na jego przemówienie. Proszę powitać wiceprezydenta JD. Vance'a. Dziękuję i dziękuję wszystkim zgromadzonym delegatom, luminarzom i profesjonalistom z mediów, a szczególnie gospodarzom Konferencji Bezpieczeństwa w Monachium za zorganizowanie tak niesamowitego wydarzenia. Oczywiście jesteśmy podekscytowani, że tu jesteśmy. Cieszymy się, że możemy tu być. Jedną z rzeczy, o których chciałem dziś mówić, są oczywiście nasze wspólne wartości. Miło jest wrócić do Niemiec. Jak słyszeliście wcześniej, byłem tutaj w zeszłym roku jako senator Stanów Zjednoczonych. Spotkałem wtedy ministra spraw zagranicznych, przepraszam, sekretarza spraw zagranicznych Davida Lammy'ego i żartowaliśmy, że obaj mieliśmy w zeszłym roku inne stanowiska niż obecnie. Teraz jednak nadszedł czas, by wszystkie nasze kraje, wszyscy, którzy mieliśmy szczęście zostać obdarzeni polityczną władzą przez nasze narody, używali jej mądrze, aby poprawić życie ludzi. Chcę powiedzieć, że miałem szczęście spędzić trochę czasu poza murami tej konferencji w ciągu ostatnich 24 godzin i byłem pod wielkim wrażeniem gościnności ludzi, nawet jeśli oczywiście wciąż odczuwają skutki wczorajszego straszliwego ataku. Po raz pierwszy byłem w Monachium z moją żoną, która jest dziś tutaj ze mną podczas naszej prywatnej podróży. Zawsze kochałem Monachium i jego mieszkańców. Chciałbym powiedzieć, że jesteśmy bardzo poruszeni i nasze myśli oraz modlitwy są z Monachium i wszystkimi, których dotknęło to zło wyrządzone tej pięknej społeczności. Myślimy o was, modlimy się za was i z pewnością będziemy was wspierać w nadchodzących dniach i tygodniach. Mam nadzieję, że to nie były jedyne brawa, jakie otrzymam. Spotykamy się na tej konferencji oczywiście po to, aby omówić kwestie bezpieczeństwa. Zwykle mamy na myśli zagrożenia zewnętrzne. Widzę tutaj wielu wybitnych dowódców wojskowych. Administracja Trumpa jest bardzo zaniepokojona bezpieczeństwem Europy i wierzymy, że możemy osiągnąć rozsądne porozumienie między Rosją a Ukrainą. Wierzymy również, że w nadchodzących latach Europa musi odegrać większą rolę w zapewnieniu własnej obrony. Jednak zagrożeniem, które martwi mnie najbardziej w Europie, nie jest Rosja, nie są Chiny ani żaden inny zewnętrzny podmiot. Martwi mnie zagrożenie od wewnątrz, wycofywanie się Europy z jej najbardziej fundamentalnych wartości, wartości wspólnych ze Stanami Zjednoczonymi. Byłem zszokowany, gdy były europejski komisarz wystąpił niedawno w telewizji i brzmiał wręcz zadowolony, że rząd Rumunii unieważnił całe wybory.
Ostrzegł, że jeśli sprawy nie pójdą zgodnie z planem, to samo może wydarzyć się w Niemczech. Te beztroskie wypowiedzi szokują amerykańskie uszy. Przez lata mówiono nam, że wszystko, co finansujemy i wspieramy, jest w imię wspólnych wartości demokratycznych. Wszystko, od naszej polityki wobec Ukrainy po cyfrową cenzurę, jest przedstawiane jako obrona demokracji. Ale kiedy widzimy europejskie sądy unieważniające wybory, a wysokich rangą urzędników grożących ich anulowaniem, powinniśmy zapytać, czy stawiamy sobie odpowiednio wysokie standardy. Mówię sobie, ponieważ głęboko wierzę, że jesteśmy w jednej drużynie. Musimy robić więcej niż tylko mówić o wartościach demokratycznych. Musimy je realizować. W ciągu życia wielu z was zimna wojna przeciwstawiła obrońców demokracji znacznie bardziej tyranizującym siłom na tym kontynencie. Przypomnijmy sobie stronę, która w tamtej walce cenzurowała dysydentów, zamykała kościoły, unieważniała wybory. Czy byli oni tymi dobrymi? Z pewnością nie. I dzięki Bogu przegrali zimną wojnę. Przegrali, ponieważ nie cenili ani nie szanowali niezwykłych darów wolności, swobody innowacji, możliwości popełniania błędów, wymyślania, budowania. Jak się okazuje, nie da się nakazać innowacyjności ani kreatywności. Tak samo jak nie można zmusić ludzi do tego, co mają myśleć, czuć czy w co wierzyć. Wierzymy, że te rzeczy są ze sobą ściśle powiązane. Niestety, kiedy patrzę dziś na Europę, czasami nie jest tak jasne, co stało się ze zwycięzcami zimnej wojny. Patrzę na Brukselę, gdzie komisarze UE ostrzegają obywateli, że zamierzają zamykać media społecznościowe w czasach niepokojów społecznych, gdy tylko dostrzegą treści, które uznają za nienawistne. Patrzę na ten kraj, gdzie policja przeprowadza naloty na obywateli podejrzanych o publikowanie antyfeministycznych komentarzy w internecie, jako część walki z mizoginią w internecie. Patrzę na Szwecję, gdzie 2 tygodnie temu rząd skazał chrześcijańskiego aktywistę za udział w paleniu Koranu, co doprowadziło do zamordowania jego przyjaciela. Jak zauważył sędzia w jego sprawie, szwedzkie prawo rzekomo chroniące wolność wypowiedzi w rzeczywistości nie daje swobody mówienia czegokolwiek bez ryzyka obrażenia grupy, która ma inne przekonania. Wierzenia i być może najbardziej niepokojące jest to, że spoglądam na naszych bardzo drogich przyjaciół z Wielkiej Brytanii, gdzie odejście od praw sumienia postawiło podstawowe wolności religijnych Brytyjczyków w centrum ataku. Trochę ponad 2 lata temu brytyjski rząd oskarżył Adama Smitha Connora, 51-letniego fizjoterapeutę i weterana armii, o haniebne przestępstwo. Stanie 50 metrów od kliniki aborcyjnej i cichą modlitwę przez 3 minuty.
Nie blokował nikogo, nie wchodził z nikim w interakcję. Po prostu modlił się w samotności. Gdy brytyjskie organy ścigania zauważyły go i zażądały wyjaśnienia, za co się modli, Adam odpowiedział po prostu, że modlił się za swoje nienarodzone dziecko, które wraz z byłą dziewczyną podjął decyzję usunąć lata temu. Funkcjonariusze nie byli wzruszeni. Adam został uznany za winnego złamania nowego prawa o strefach buforowych, które penalizuje cichą modlitwę i inne działania mogące wpłynąć na decyzję osoby znajdującej się w promieniu 200 metrów od placówki aborcyjnej. Został skazany na zapłatę tysięcy funtów kosztów sądowych dla prokuratury. Chciałbym móc powiedzieć, że to jednorazowy, szalony przypadek źle napisanego prawa zastosowanego wobec pojedynczej osoby. Ale niestety nie. W październiku zeszłego roku, zaledwie kilka miesięcy temu, szkocki rząd zaczął rozsyłać listy do obywateli, których domy znajdowały się w tak zwanych strefach bezpiecznego dostępu, ostrzegając ich, że nawet prywatna modlitwa we własnym domu może być uznana za złamanie prawa. Oczywiście rząd zachęcał odbiorców listów do zgłaszania każdego współobywatela podejrzanego o popełnienie zbrodni myśli. W Wielkiej Brytanii i w całej Europie wolność słowa, obawiam się, jest w odwrocie. W duchu szczerości, moi przyjaciele, ale także w interesie prawdy, muszę przyznać, że czasem najgłośniejsze głosy cenzury nie pochodzą z Europy, lecz z mojego własnego kraju. To w poprzedniej administracji w Stanach Zjednoczonych wywierano naciski i groźby wobec firm zajmujących się mediami społecznościowymi, by cenzurowały rzekome dezinformacje. Dezinformacje, takie jak na przykład sugestia, że koronawirus prawdopodobnie wydostał się z laboratorium w Chinach. Nasz własny rząd zachęcał prywatne firmy do uciszania ludzi, którzy ośmielili się powiedzieć coś, co okazało się oczywistą prawdą. Przybyłem tu dziś nie tylko z obserwacjami, ale i z ofertą. Tak jak poprzednia administracja wydawała się desperacko pragnąć uciszenia ludzi za mówienie, co myślą, tak administracja Trumpa zrobi dokładnie odwrotnie. Mam nadzieję, że będziemy mogli nad tym współpracować. W Waszyngtonie jest nowy szeryf i pod przywództwem Donalda Trumpa, choć możemy nie zgadzać się z waszymi poglądami, będziemy walczyć o wasze prawo do ich wyrażania w przestrzeni publicznej, niezależnie od tego, czy ktoś się z nimi zgadza, czy nie. Sytuacja stała się tak zła, że w grudniu Rumunia po prostu unieważniła wyniki wyborów prezydenckich na podstawie wątpliwych podejrzeń jednej z agencji wywiadowczych i ogromnej presji ze strony sąsiadów na kontynencie. Jak rozumiem, argumentem było to, że rosyjska dezinformacja wpłynęła na wybory w Rumunii. Ale proszę moich europejskich przyjaciół, by zachowali perspektywę. Można wierzyć, że to źle, gdy Rosja kupuje reklamy w mediach społecznościowych, by wpłynąć na wasze wybory. My również to potępiamy.
Można to piętnować na arenie międzynarodowej, ale jeśli demokrację może zniszczyć kilka setek reklam cyfrowych z obcego kraju, to znaczy, że nie była ona zbyt silna od samego początku. Dobra wiadomość jest taka, że uważam, iż wasze demokracje są znacznie mniej kruche, niż wielu ludzi się obawia. Naprawdę wierzę, że umożliwienie obywatelom swobodnego wyrażania opinii uczyni je jeszcze silniejszymi. I to prowadzi nas z powrotem do Monachium, gdzie organizatorzy tej właśnie konferencji zakazali udziału politykom reprezentującym populistyczne partie, zarówno z lewicy, jak i z prawicy w tych dyskusjach. I znowu, nie musimy zgadzać się ze wszystkim, co mówią inni, ale kiedy liderzy polityczni reprezentują ważną grupę społeczną, mamy obowiązek przynajmniej podjąć z nimi dialog. Dla wielu z nas po drugiej stronie Atlantyku wygląda to coraz bardziej jak stare, zakorzenione interesy ukrywające się za brzydkimi, rodem z sowieckiej epoki, słowami, takimi jak dezinformacja, które po prostu nie lubią myśli, że ktoś o odmiennym poglądzie może wyrazić swoją opinię, zagłosować inaczej, a co gorsza, wygrać wybory. To jest konferencja dotycząca bezpieczeństwa i jestem pewien, że wszyscy przybyliście tu gotowi, by omówić, jak dokładnie zamierzacie zwiększyć wydatki na obronność w najbliższych latach zgodnie z nowymi celami. I to dobrze, ponieważ prezydent Trump jasno dał do zrozumienia, że wierzy, iż nasi europejscy przyjaciele muszą odegrać większą rolę w przyszłości tego kontynentu. Często słyszycie określenie podział obciążeń, ale uważamy, że to kluczowy element bycia we wspólnym sojuszu, aby Europa się zaangażowała, podczas gdy Ameryka skupi się na regionach świata, które znajdują się w wielkim niebezpieczeństwie. Ale pozwólcie, że zadam wam pytanie. Jak możecie w ogóle zacząć rozważać tego rodzaju kwestie budżetowe, jeśli nie wiemy, czego właściwie bronimy? Słyszałem już wiele w moich rozmowach, miałem mnóstwo świetnych rozmów. Rozmawiałem z wieloma osobami zgromadzonymi tutaj w tej sali i słyszałem wiele o tym, przed czym musicie się bronić. Oczywiście to ważne, ale to, co wydaje mi się mniej jasne i myślę, że dla wielu obywateli Europy także, to pytanie, czego dokładnie bronicie. Jaka jest pozytywna wizja, która napędza ten wspólny pakt bezpieczeństwa, który wszyscy uważamy za tak istotny? Głęboko wierzę, że nie ma prawdziwego bezpieczeństwa, jeśli boicie się głosów, opinii i sumienia własnych obywateli. Europa stoi przed wieloma wyzwaniami, ale kryzys, który obecnie dotyka ten kontynent i w który wszyscy jesteśmy uwikłani, jest wynikiem naszych własnych działań. Jeśli uciekacie przed własnymi wyborcami, to Ameryka nie może wam pomóc. Tak samo jak wy nie możecie pomóc amerykańskim obywatelom, którzy wybrali mnie i prezydenta Trumpa.
Aby osiągnąć cokolwiek wartościowego w nadchodzących latach, potrzebujecie demokratycznego mandatu. Czy nie nauczyliśmy się jeszcze, że słabe mandaty prowadzą do niestabilnych rezultatów? A przecież można osiągnąć wiele wartościowych rzeczy, jeśli posiadamy silny mandat demokratyczny, który wynika z większej responsywności wobec obywateli. Jeśli chcecie cieszyć się konkurencyjną gospodarką, przystępnymi cenami energii i stabilnymi łańcuchami dostaw, potrzebujecie mandatów do rządzenia, ponieważ konieczne będą trudne decyzje, by to osiągnąć. Doskonale to rozumiemy w Ameryce. Nie można zdobyć demokratycznego mandatu poprzez cenzurowanie swoich przeciwników, ani wsadzanie ich do więzienia, czy to lidera opozycji, skromnego chrześcijanina modlącego się we własnym domu, czy dziennikarza próbującego relacjonować wydarzenia. Nie można go też uzyskać, ignorując podstawowe kwestie wyborcze, takie jak to, kto może stać się częścią naszego wspólnego społeczeństwa. Spośród wszystkich pilnych wyzwań, przed którymi stoją obecnie narody reprezentowane na tej konferencji, uważam, że żadne nie jest bardziej naglące niż masowa migracja. Dziś niemal 1 na 5 osób mieszkających w tym kraju pochodzi z zagranicy. To rekordowy poziom. Podobna sytuacja ma miejsce w Stanach Zjednoczonych, gdzie liczba imigrantów również osiągnęła historyczny szczyt. Liczba migrantów, którzy przybyli do UE spoza krajów unijnych, podwoiła się między 2021 a 2022 rokiem, a od tego czasu jeszcze wzrosła. Wiemy, że ta sytuacja nie powstała w próżni. Jest wynikiem serii świadomych decyzji podejmowanych przez polityków na całym kontynencie i w innych częściach świata w ciągu ostatniej dekady. Widzieliśmy przerażające konsekwencje tych decyzji zaledwie wczoraj, tutaj, w Monachium. I nie mogę o tym mówić bez myślenia o ofiarach, ludziach, których piękny zimowy dzień w Monachium został brutalnie przerwany. Nasze myśli i modlitwy są z nimi i pozostaną z nimi. Ale dlaczego to w ogóle się wydarzyło? To tragiczna historia, którą słyszeliśmy już zbyt wiele razy, zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych. Uchodźca, często młody mężczyzna w wieku około 20 lat, już wcześniej znany policji, wjeżdża samochodem w tłum i niszczy społeczność. Ile razy jeszcze mamy przeżywać te potworne tragedie, zanim zmienimy kurs i skierujemy naszą cywilizację na nową ścieżkę? Żaden wyborca na tym kontynencie nie poszedł do urn, by otworzyć drzwi dla milionów niezweryfikowanych migrantów. Ale wiecie, na co głosowali?
W Wielkiej Brytanii głosowali za Brexitem. Można się z tym zgadzać lub nie, ale taka była ich decyzja. I coraz częściej w całej Europie ludzie głosują na liderów politycznych, którzy obiecują położyć kres niekontrolowanej migracji. Osobiście zgadzam się z wieloma z tych obaw, ale nie musicie się ze mną zgadzać. Wierzę po prostu, że ludzie troszczą się o swoje domy, swoje marzenia, swoje bezpieczeństwo i zdolność do zapewnienia bytu sobie i swoim dzieciom. I są inteligentni. To jedna z najważniejszych rzeczy, których nauczyłem się podczas mojej krótkiej kariery w polityce. Wbrew temu, co możecie usłyszeć kilka gór dalej, w Davos, obywatele naszych narodów nie postrzegają siebie jako wykształconych zwierząt, ani jako wymiennych trybików w globalnej gospodarce. Nic dziwnego, że nie chcą być przerzucani i ignorowani przez swoich przywódców. Demokracja istnieje po to, by rozstrzygać te wielkie pytania w procesie wyborczym. Ignorowanie ludzi, lekceważenie ich obaw lub co gorsza, zamykanie mediów, fałszowanie wyborów lub wykluczanie ludzi z procesu politycznego nie chroni niczego. Wręcz przeciwnie, to najpewniejszy sposób na zniszczenie demokracji. Mówienie głośno i wyrażanie opinii to nie jest ingerencja w wybory. Nawet jeśli robią to osoby spoza waszego kraju, nawet jeśli są to ludzie wpływowi. I wierzcie mi, mówię to z humorem, jeśli amerykańska demokracja przetrwała 10 lat połajanek Grety Thunberg, to wy też możecie przetrwać kilka miesięcy opinii Elona Muska. Ale to, czego żadna demokracja, ani amerykańska, ani niemiecka, ani europejska nie przetrwa, to powiedzenie milionom wyborców, że ich myśli, obawy i prośby o zmianę są nieistotne lub niewarte nawet rozważenia. Demokracja opiera się na świętej zasadzie, że głos ludzi ma znaczenie. Nie ma tu miejsca na bariery i firewalle. Albo podtrzymujecie tę zasadę, albo nie. Europejczycy mają głos. Europejscy liderzy mają wybór. I wierzę głęboko, że nie musimy bać się przyszłości. Możecie przyjąć to, co mówią wam wasi obywatele, nawet jeśli jest to zaskakujące, nawet jeśli się z tym nie zgadzacie. Jeśli to zrobicie, możecie spojrzeć w przyszłość z pewnością siebie i zaufaniem, wiedząc, że cały naród stoi za wami. I dla mnie to jest właśnie największa magia demokracji. Nie tkwi ona w tych kamiennych budynkach czy luksusowych hotelach, nawet nie w wielkich instytucjach, które wspólnie zbudowaliśmy jako społeczeństwo. Wiara w demokrację to zrozumienie, że każdy z naszych obywateli ma mądrość i ma głos. A jeśli odmówimy wysłuchania tego głosu, nawet największe nasze zwycięstwa niewiele zabezpieczą. Jak powiedział papież Jan Paweł II, moim zdaniem jeden z najwybitniejszych obrońców demokracji na tym kontynencie i na świecie. Nie lękajcie się. Nie powinniśmy bać się naszych ludzi, nawet jeśli wyrażają opinie sprzeczne z wolą przywódców. Dziękuję wszystkim, powodzenia i niech Bóg wam błogosławi.